Od pokoleń tworzymy drzwi, nie masowo, lecz z szacunkiem, dla drewna, rzemiosła i ludzi, którzy przez nie przechodzą. Staranność i dokładność doświadczonych pracowników w połączeniu z nowoczesnym parkiem maszynowym oraz komponentami renomowanych firm powoduje, że firma Agmar produkuje wysokiej jakości drzwi zewnętrzne i wewnętrzne. Drzwi to nie tylko drewno, to także ludzie, którzy wkładają w nie swoje serce. Dzięki nim w każdym domu pozostaje cząstka naszej manufaktury. Agmar. Firma z tradycją, z szacunkiem do natury.